Żeń się, Jasiu, żeń się, po co darmo chodzisz, stary żeś kawaler, już się nie odmłodzisz, stary żeś kawaler, już się nie odmłodzisz. Żeń się, Jasiu, żeń się, masz ładne kunicki, nie zapomnij o mnie i wreszcie w druchnicki, nie zapomnij o mnie.
Ale wybaczcie, na wesele będzie trochę inaczej, galareta, ożywicie się, ostudzicie, zaczniecie może wtedy tańczyć, to będzie wam trochę cieplej. A teraz szykujemy się do wesela. Kolejnym elementem wesela jest przyjście pana młodego. Oczywiście u pana, wyobrażamy sobie, u pana młodego od rana goście weselni, zaproszeni od pana młodego, świętowali. Bo to kiedyś tak było, że od 9 rano przyjęcie weselne odbywało się u pana młodego. Potem wyruszali w drogę, oczywiście napotykali na swojej drodze bramy. Pan młody idzie lub przyjeżdża do panny młodej z drużbami, z orkiestrą, ze swoimi gośćmi, którzy swą biesiadę już zaczęli w domu pana młodego. Młodego w ręce młodej prowadzą panny. Młody na swojej drodze napotyka przeszkody w postaci bramy, żeby nie było mu za łatwo. Gdzie drużba w imieniu młodego targuje się, wykupując młodego trunkami, procentami lub słodyczami. Także młodzi idą i to już ich jest czwarta brama na swej drodze do panny młodej. Młoda jest strasznie zasiekowana, ma tyle bram, tyle przyjaciół, żeby nie dopuścić, żeby młody przyszedł, ożenił się, żeby ją wydać. Także to będzie teraz następowało.
Ojciec mówi, że bogaty to jeszcze. Jeszcze kolejka. No to macie. Dobra była, dobra była. Jeszcze dwie.
Młody przybywa z orkiestrą do panny młodej, czekając aż młoda ubrawszy się, niespiesznie idzie w stronę młodego, witając się z młodym, z gośćmi, zaczynając od starszyzny. W swej męce i niedoli towarzyszy jej druhna, siostra wierna, krok w krok podąża za młodą. Po powitaniu wszystkich gości młodzi zwracają się do rodziców i do starszyzny, do swej babci, dziadka, wszystkich obecnych w domu weselnym panny młodej.
Prosimy rodziców o błogosławieństwo.
Nie płakać.
Błogosławieństwo w domu panny młodej zbierała się cała rodzina. Goście, weselni, rodzice, narzeczeni udzielają im swojego błogosławieństwa na nową drogę życia, wykorzystując krzyż i gałązkę zamoczoną w wodzie święconej, mówiąc przy tym: bądźcie dla siebie ziarnem i pieprzem i szczyptą soli, i tym, co cieszy, i tym, co boli. Trwajcie razem, gdy miłość w rozkwicie i gdy ku jesieni swe kroki kieruje swe życie.
Młodzi po błogosławieństwie, młody prowadzi młodą na krzesełko, na którym druhna zakłada jej wianek, a pan młody na znak, żeby im się było na nowej drodze życia, szuka, grzebie w spodniach i wyjmuje pieniążek 100 złotych. Wesele dawne i stówka dawna. Druhna w tym czasie, kiedy młoda z młodym zajmują się swoimi rzeczami, przyczepiają kokardki gościom, rodzicom i przybyłym zaproszonym gościom pod dom panny młodej. Także kokardki były symbolem, iż zostaliśmy zaproszeni na to wesele i jesteśmy gośćmi, których oczekiwano i czekano, że dostanie od nich jakiś prezent. Za drzwiami natomiast grała cały czas muzyka. Tak, tak, ale słuchaj. Tak, to proszę. Soli i było odpędzanie złych duchów i zwalczanie rzucanych uroków. Rzucanie kieliszków po wypitej wódce przez parę młodą przez ramię symbolizowało szczęście, a ilość rozbitych kawałków szkła miało zapewnić tyle lat szczęścia i miłości. Po powitaniu przez rodziców panny młodej, pan młody przeniósł panną młodą przez próg, co symbolizowało przejście w świat małżeński i ma na celu zabezpieczenie młodej parze.
I pannę młodą i wodę.
Drużba jako zacny towarzysz zabezpieczył przyszłość państwa młodych, roztrzaskując kieliszki w drobny mak. Mają szczęścia do bólu. Zwyczajem ślubnym było również sypanie cukierkami. Wszakże młoda szła do ślubu, żeby jej życie osłodzić i nie było jej przykro. Rzucała w młodzież, w dzieci, które wybiegały naprzeciwko niej i chętnie zbierały tej okazji.
A w ogrodzie przy jagodzie trzy wianki uwiła. Jeden sobie, drugi sobie, trzeci powiesiła. Jeden sobie, drugi tobie, trzeci powiesiła. Powiesiła, zawiesiła, w sieni nad drzwiami. Jako matka zobaczyła, zalała się łzami. Jako matka zobaczyła, zalała się łzami. Nie płacz, matusi, nie żałuj wianeczka mojego, bo ja piła i tańczyła za pieniążki jego. Bo ja piła i tańczyła za pieniążki jego. Co przejadła i przepiła i przetańcowała. Od wieczora aż do rana muzyka mi grała. Od wieczora aż do rana muzyka mi grała.